Witam po raz kolejny w trzecim odcinku Let's Playa z gry Trauma. Tym razem zajmiemy się trzecim snem What They Expect. Zapraszam.
This is the dream where I am supposed to follow this road.
W tym śnie muszę iść tą drogą, ale zanim nią podążę, to porozglądam się dookoła, no i odnajdę zdjęcie.
Another wall.
Jak widzimy, tutaj jest niewidzialna bariera, nie można dalej y, tędy iść.
This one is invisible. I can draw this symbol to move back.
No ale nie będziemy się cofać od razu. Obrót o sto osiemdziesiąt stopni i skręcimy w tę boczną ścieżkę. Chyba że tutaj jeszcze spojrzymy w prawo, ale tu nic nie ma, więc idziemy i od razu widzimy nowy symbol, którego w pierwszych dwóch snach nie widzieliśmy. Jak się możemy domyślić, to jest symbol, który będzie nam potrzebny właśnie w tym trzecim śnie, aby odblokować zakończenie główne.
Something was sucked into this drain.
Coś zostało wessane przez rurę, rysujemy ten symbol.
Need to find a drain that isn't clogged yet.
Musimy znaleźć odpływ, który nie jest jeszcze zapchany i narysować taki symbol przy tym odpływie zapewne. Na razie oddalmy widok i może odwróćmy się tutaj.
They really want you to know your way. They are good at telling you where to go.
Tu na górze jest refleks świetlny bądź duch właśnie. Oni świetnie potrafią dawać wskazówki. Czyżby to oni od nas oczekiwali właśnie, że będziemy podążać tą drogą, bo pokazują nam na drogę właśnie, którą mamy według nich iść. No dobrze, tylko jedno zdjęcie na razie na naszym koncie, słabo. No ale miejmy nadzieję, że im dalej w las, jak widzimy, <laughs> drzew jest więcej, to nawet dosłownie. Idziemy jeszcze prosto, znów ten sam symbol i zapchany odpływ.
Don't remember going this way. Makes no difference anyway.
Dalej iść się nie da, ale tutaj, moi drodzy, jest taki słup, na którym wysoko znajduje się kolejne zdjęcie
This photo, there is something on top of a pole.
z czymś na szczycie masztu, co mamy podnieść. Tego nie było ani w pierwszym, ani w drugim śnie, o ile się nie mylę, więc zapewne będzie w śnie czwartym. No, o tym się będziemy mogli przekonać w kolejnym odcinku zapewne. No dobrze, teraz już możemy tutaj iść.
The trees seem artificial.
Drzewa wyglądają sztucznie, dla mnie wcale nie, bo wyglądają na prawdziwe. Ładne, zielone. Spoglądamy tutaj na górę i tutaj jest kolejne zdjęcie, już trzecie.
It's a photo of what I think is a fruit tree.
I tak, jest to zdjęcie drzewa owocowego, które mamy ściąć wedle polecenia, a jest to drzewo owocowe ze snu pierwszego, pamiętamy je. Były nad tymi kulami.
Idziemy dalej w kierunku tunelu, patrzymy pod nogi, no i widzimy kulę, tym razem malutką kulę, którą zapewne trzeba będzie podnieść, ale jak powiedziałem, to już byłoby zakończenie alternatywne, które zamierzam pokazać w oddzielnym, piątym odcinku. No i teraz patrzymy sobie w lewo. Kolejne zdjęcie.
I think there's something behind this shrub.
I kolejne, kolejne drzewo, bądź nawet krzew, który mamy ściąć. Tym razem jest to krzew, krzak z drugiego snu, w którym ścigaliśmy ducha. No i teraz w zasadzie możemy już zejść tam w kierunku tego tunelu.
I thought they wanted me to follow the road. Why did they make it so difficult? I can draw this symbol to turn around.
A i tu jest akurat świetny moment, by akurat rzeczywiście tego symbolu użyć, więc używamy go. I odnaleźliśmy tym samym kolejne zdjęcie.
Spiders, the first living thing I found.
Pajęczyny.
They only live off whatever comes along.
Na szczęście pająków nie widać, bo co niektóre osoby by mogły się przestraszyć.
When I was a teenager, I was planning to become a pop star. I never told my parents. I guess it would have been redundant.
No, nie skomentuję. A teraz spójrzmy, o ile się da bez wycofania. Nie da się chyba. Nie da się, więc wycofamy się i jeszcze się wycofamy. Nie możemy, tak? Możemy, dobrze. I spójrzmy znów w górę. Kolejne zdjęcie, już siódme powinno, szóste. A, siódme, dobrze mówiłem.
When I was very little, I wanted to be a plumber. My parents weren't very supportive of it.
No, jak widać, dużo planów na przyszłość miała nasza bohaterka. Chciała być hydraulikiem, gwiazdą pop. Kimże jeszcze? No nic. Jeszcze jedno zdjęcie tu gdzieś będzie w pobliżu. I mam nadzieję, że nie będę go szukał godzinami. O, jest tutaj.
I can paint this symbol to turn left.
Bardzo ładnie. No i zróbmy to, odwróćmy się w lewo. No i pora, aby na tym właśnie niezapchanym jeszcze odpływie narysować ten znaczek, z którym zawsze mam wielki problem. Nie wiedzieć czemu. Tym razem się udało na szczęście.
Despite its solid appearance, the barrier turns out to be tenuous.
I tutaj mała ciekawostka, to jest jedyny sen, w którym narysowanie symbolu głównego nie odblokowuje od razu głównego zakończenia, ale po namalowaniu tego symbolu musimy jeszcze coś zrobić. A mamy tak, osiem dopiero zdjęć. Dopiero teraz będziemy mogli odnaleźć dziewiąte.
At the beginning, I was very happy at law school. It seemed like such a good idea, but only because it wasn't mine.
O, też tak czasem mam, że w swoje pomysły nie bardzo wierzę, w ich powodzenie.
The other side of the tunnel feels oddly familiar.
Tak jakbyś kiedyś już widziała to miejsce. A, jeszcze nie teraz. Krok do przodu i odwrócimy się. Będzie jeszcze jeden komentarz bohaterki po wskazaniu na tutaj na górę mostu, czy nad, te, nad, nad niebo, nad mostem, nad tunelem.
I wish I could stray off the beaten path. I wonder what is on top of that bridge.
Niestety w snach nieraz też jest tak jak w rzeczywistości i też nie da się zrobić wszystkiego. W tym śnie akurat musimy podążać tą drogą. Nie możemy zboczyć z niej i wejść tam na most. Możemy się rozejrzeć już po raz ostatni, no i uczynić ostateczny krok ku zakończeniu. Zapraszam więc już na końcową animację.
I find myself running in circles, but I didn't take a wrong turn. The world is just too small. How long should I expect to stay here?
There are no expectations.
Isn't that what good doctors are supposed to give? Hope? A perspective?
Expectations can also belittle success. Facing expectations, the best you can hope for is to fulfill them.
So, what am I supposed to do?
To był trzeci sen What They Expect, w którym bardzo podoba mi się to główne zakończenie. Choć nie chciałbym chyba mieszkać w rzeczywistości w takim małym świecie, który można obejść w kilka minut. No, to byłoby nudne chyba. Myślę, że musiałbym być jedynym mieszkańcem albo jednym z kilku bądź kilkunastu maksymalnie.
Aby było dla mnie miejsce na takim świecie, bo inaczej groziłoby przeludnienie. To tyle z trzeciego snu, z trzeciego odcinka. Zapraszam na kolejny, ostatni już odcinek związany z konkretnym snem. No i na odcinek już końcowy z alternatywnymi zakończeniami. Zapraszam na te odcinki. Do usłyszenia.